No siemano, siemano, ostatnio testowaliśmy gadżety z Action, a wasza reakcja pokazała, że ten pomysł naprawdę wam się spodobał. No i wiecie, jak to z nami jest, no nie mogliśmy na tym poprzestać. Tym razem postanowiliśmy pójść o krok dalej i sprawdzić, co można wycisnąć z rzeczy zakupionych w Action, wykorzystując je w nietypowy sposób. Do tego wyzwania zaprosiłem Arcziego, Klamera i Sztabę i żeby było jeszcze ciekawiej, w kopertach ukryłem im konkretną kategorię, w której będą musieli się wykazać i bach! Losowanie mamy już za sobą, każdy zna swój temat, więc teraz pytanie brzmi, co z tego wyjdzie? Sprawdźmy to.
No i moi drodzy, zaczynamy. Pierwsze co, jak widzicie, lustro. I ono mi jest potrzebne z tego powodu, bo ma tutaj rant, który będzie zaraz bardzo potrzebny. Muszę pozbyć się tylko tego haczyka, ale spokojnie, nawet bez narzędzi go zaraz się pozbędziemy. Drugi krok to taka modelina. Tu akurat tego projektu mi się to mocno przyda. No ale czad. Hmm, jak ładnie w ogóle nie pachnie. <laughs> Widzicie, już przygotowałem sobie wałek, ofoliowałem. Jakbyśmy pierogi robili. Czuję się. Teraz pizzę wrzucamy na blaszkę. On się do łap, kurwa, przykleja. No kurwa, do tego chuj się nie chce, kurwa, przykleić. Już mnie wkurwa. Już mnie to kurwa.
Czemu nie wziąłeś rękawiczek?
Goli mnie natknął, żeby to robić rękawiczkami. Bo jak palce już są brudne, to się całość przykleja mi do palców. Będzie się wygodniej robiło i... O! Eee! Goli, ty to masz łeb. A co ja robię, tak? Zastanawiacie się, co tutaj tak macam, to modelinę macam, tam ugniatam. Zaraz wszystko zobaczycie, nie chcę wam zdradzać. Jak myślicie, co to jest? Dobrze, różne głupoty wam mogą przyjść do głowy. Chyba że nie. Ale to są kratery. To ma udawać uderzenia w asteroid, czy tam meteorytów, czy czego tam wy się znacie. Napiszcie w komentarzach, co tam uderza w księżyc, czy w jakieś planety. Dobra, jest, jest ładnie, ale, ale zobaczcie. Więc teraz wezmę folię i zobaczcie.
Coś tam widać. No.
Takie troszkę nadamy foliowego odbicia, bym <laughs> tak powiedział. Nie wiem jak w kamerze, ale na żywo naprawdę wygląda to czadersko. No i słuchajcie, dobra, kolejny etap. Kupiłem tak za kilkanaście złotych taki obrazek. Ale wiecie, po co ten obrazek potrzebuję? Tak, dla samej ramy. E, zabezpieczenie. No, też ta, to spryciarze ta. Nikt sobie nie klikał jak perfumami w Rossmannie. <laughs> Dobra, teraz L E D. Nie na baterię, tylko na akumulator. Jak się dobrze zacznie, to ten L E D wchodzi prawie tu idealnie. Zobaczcie, widzicie? I zobaczcie, jeszcze tylko nożykiem tutaj poprawię tył. A zrobię taki rowek. A ten rowek będzie na kabelek od L E D-a. I pierwszy przymiar. Bam, bam. Dobra, podpinamy, sprawdzamy jeszcze przed przyklejeniem. I słuchajcie, prosty temat. Mam tutaj w swojej torbie z Action klej do wszystkiego. Dobra, jedziemy. Siedzi! <laughs> Kochani, teraz poczekam, aż całość wyschnie. No i zaraz zobaczycie prezentację tego dzieła. Ok, to najpierw zaczynam od zdjęcia nalepek. Eee, nie jest to źle. Gorzej złapać. A, ta zdecydowanie lepiej. Nie no, git. <laughs> Cudowny klej. Dociskamy, dociskamy. Na raz, na dwa. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tu już podesła nasza konstrukcja. No i z takiego oto świecznika zrobimy abażur. Ale jak widzicie, świecznik składa się z dwóch rzeczy. Z takiego szklanego naczynia, no i przyszłego mojego abażuru. I jeżeli podoba Wam się w ogóle ta seria, podobają się Wam takie pomysły, to dajcie znaka w komentarzach, bo nie wyrzucę tej części, a wykorzystam ją w przyszłym odcinku. Więc piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, co z tego dalej zrobię, ale tą część w dzisiejszym wykorzystam. Porada dla Was, żebyście tego błędu nie popełnili. Jak przyjdziecie przyklejać elementy do siebie, to sprawdzajcie, czy są równo przyklejone, a nie na oko, bo z tej strony wygląda spoko, tylko że jak przymierzam to, to już nie jest spoko. W sumie inaczej, może zostawmy przy tym może yy, Kuba, że tak miało być, co? W sumie wieża w Pizie była specjalnie jak zrobiona, czy sama się wykrzywiła? Słuchajcie, to też przyklejam na klej. A, siadło. Teraz wykorzystam takie oto lampki. Są genialne, fajnie świecą, a co najważniejsze, są na pilota. To nie takiego odrzutowca, tylko takiego jak do telewizora. Nalepka. Wklejamy.
Ty, no ładna, cudziaśna. Ej, fajnie. Włączam. dwadzieścia pięć procent światła, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i sto! Słuchajcie, wygląda ładnie, co? Chwila, moment, kilka rzeczy i naprawdę niedroga autorska lampka, jak widzicie, gotowa. No dobra, skoro dzisiaj działamy z nietypowymi dekoracjami i bawimy się w urządzanie przestrzeni, to mamy dla Was jeszcze taką małą zajawkę czegoś większego. Już na początku nowego roku ruszamy z serią, nad którą intensywnie pracowaliśmy przez ostatnie miesiące z naszym partnerem Dom Pełen Energii. I mówimy tu o czymś naprawdę dużym. Wspólnie stworzyliśmy projekt, w którym zadbaliśmy o każdy detal, każdą ścianę, każdy metr przestrzeni. Chcieliśmy stworzyć funkcjonalne miejsce, a jednocześnie wybudować dom w cenie mieszkania. No i to właśnie pokażemy Wam od pierwszego wbicia łopaty, aż po wykończenie każdego pomieszczenia. Już teraz koniecznie kliknijcie w czerwony przycisk subskrybuj, a wtedy nie przegapicie startu nowej serii ani żadnego odcinka. Tymczasem wracamy do naszych dzisiejszych nietypowych przeróbek.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto dzisiaj zrobi najsprytniejszy stolik w świecie? Ty, klamer, ty! Boże. Słuchajcie, cringe'owa dobra, ale już widzicie, co się będzie działo. Kupiłem dwa, nie wiem, czy to stalowe, chyba stalowe. Waste basket, czyli śmietniki. I z tych śmietników zrobimy zarąbisty mały stolik na filiżankę kawy, na książkę, na coś, co stylowo wygląda. Lustro okrągłe o średnicy trzydziestu siedmiu centymetrów. Możecie mieć szary stolik, ale ja go zmienię na złoty, ponieważ wiecie, będzie fancy, jazzy, foxy, wszystko naraz. Klej, wood, stone, plastic, metal i do użytku domowego. Czy dobre? Nie wiem, ale tym będę kleił. I to jest bardzo fajne. Wyprzedaje się to momentalnie. Lampki LEDowe na pilota, ale co ważne, na baterię. Więc nie będziemy musieli naszego stolika do niczego podłączać. To co, Goli? Lecimy z tym koksem? Zaczniemy od tego, że nasze już teraz podstawy skleimy oto tym magicznym klejem. Smarujemy, nie? Hop. Hop. Myślisz, że wystarcza? Myślę, że tak. Dobra. Kolego, kto mówią dzieci po dzieciach. W ogóle jak to się ładnie maluje, jak prosto. Dobra. Pierwszy krok za nami, teraz dajcie temu poleżeć i wrócimy z kolejnymi krokami. No i dobrze, krok numer jeden za nami. Było łatwo. Krok numer dwa. Otwieramy. O! Ach, jak ja nienawidzę tych opakowań! Co ciekawe, te lampki świecą i z pilota, i poprzez kliknięcie. Za każdym razem mocniej. Nie wiem, czy to widzisz. Pyk.
Tutaj sobie to, żeby taśma nam trochę lepiej trzymała benzynką ekstrakcyjną, przeczyszczę. Wy możecie jakiś tam mister Muscle i tak dalej, nie ma problemu. Odklejam taśmę. Tu będzie środek. Mamy to. Piękna sprawa. Jeszcze jedną lampkę uzbroję w baterię, bo w zestawie są trzy, a wykorzystam dwie. A to domyślicie się i nie będę wam pokazywał, co z tym zrobię. Mamy widzów bystrych, więc na pewno docenią moją sztukę i na pewno ogarną po co, gdzie i dlaczego. Skręcam i wracam po stolik. Więc delikatnie smaruję sobie obrzeża naszym klejem. Co idzie następnie? Czy to jest w miarę równo? Wydaje mi się, że jest ok. Dlaczego jestem znowu? Bo Goli miał super pomysł. Jak w środek wsadzimy sobie coś takiego. Goli, to była rewelacja. Takich dwóch jak na trzech, to nie ma ani jednego. Dobrze. Czy nie pięknie? Fajny stoliczek. Zobaczcie teraz piękne przebitki, jak wyglądam w przestrzeni dosłownie. Słuchajcie, jeżeli by odliczyć schnięcie farby w sprayu, to zajęło mi to piętnaście minut. Lećmy z drugim pomysłem. No i z racji tego, że jak byłem w Pepco, to panował klimat świąteczny, dorwałem cztery takie miski. Z tego co pamiętam, miski około sześć złotych, talerzyk też. I temat jest taki. Zaczniemy od stolika, nazwijmy go nocnym. Po pierwsze, <laughs> lepiej go nie ruszać, oczywiście pół żartem, pół serio. Po drugie, będzie niższy, bardziej dyskretny. Więc znowu leci nasz klej i teraz się nie boimy. Będziemy musieli sobie poradzić z rozsmarowaniem tego. Można powiedzieć, że punkt jeden jest, tak? Jak mówiłem o stoliku, że lepiej go będzie nie dotykać, to miałem na myśli to, że te miski są lekkie. Ale od czego jest kreatywność? <laughs> Poszedłem na dwór i wziąłem takiego oto ceglarza, żeby nasz przyszły stolik dociążyć.
Ja też to przykleję.
Bardzo dobrze, kolego. Niech nie lata, nie? Hop, hopla. Jest? Bierzemy miskę. A weźmiemy nawet ten sam kolor, jak mamy do dyspozycji. Ładnie tutaj klej, który nam wyszedł, sobie wytrzemy. Część numer A gotowa, środek naszego stolika. Część numer B, podstawa, będzie gotowa za chwileczkę. Dajemy placka, bo ten placek z założenia się rozplaszczy. O, ale fajnie waży, jest ok. No i dobrze. Temat numer dwa. Powtarzamy rzecz z podstawy. A widzisz, jak tu paciam, nie? W ogóle się nie przejmuję. Dobra. Z racji tego, że nie mam rękawiczek, palec do czyszczenia.
Iu, iu. I boom. Mamy to. Niech was nie zwiedzie, jeszcze raz mówię, to nie jest krzywo, to jest krzywy nadruk. Ej, powoli się robi mały stolik, co? Wiesz, jak się nazywa ta technika nakładania kleju?
Palcowanie?
Tak. Niektórzy na to mówią rantowanie, ale jest dobrze. Dobra, mamy to.
Daleka wygląda jak piękny chiński drogi wazon.
Bo to jest wazon Yao Ming. Czyli nazwijmy to Ming z dynastii Ming. Jest dobrze? Słuchajcie, to jest super temat, bo to tak szybko zastyga, że ja już tego nie mogę ruszyć. No dobrze, stolik sobie dosycha, aczkolwiek z wielką gwiazdką zaznaczam, że jestem większym fanem kleju na gorąco niż tych klejów w tubce. I co się teraz będzie działo? Wszyscy już wiedzą. Czarny spray. No dobrze, ja już was nie będę zanudzał malowaniem. Już trochę widzicie. Widzisz tą formułę? Ona jest idea- idealna na to, żeby położyć sobie tu jakiś lejący kwiatek. Może coś malutkiego, może jakiś zegareczek świecący w nocy. Naprawdę z czterech miseczek zupełnie coś innego. Zresztą mam nadzieję, że Goli lub piękny Roman odda piękno tego pomysłu w ujęciach. Ja wam dziękuję i zobaczcie, co z tego wyszło.
Z plastiki mogliście być nieklasyfikowani, a i tak będziecie w stanie stworzyć piękny obraz. Chociaż to chyba będzie bardziej płaskorzeźba. Ale generalnie chodzi o y, dekorację w formie sztuki lub sztukę w formie dekoracji, jak to woli. A głównym bohaterem będą uszczelki do okien, plus oczywiście jakaś farba, wałek, korytko, no i pędzelki. No i płótno, bo przecież w końcu to sztuka wisząca. Ołówek i najpierw szkicujemy naszą wizję, po której będą rozchodzić się uszczelki. Oto moja wizja. Pięknie. Po troszeczku przyklejamy. Nie, że cały kawał, tylko po troszeczku wtedy można kształtować uszczelkę. Co ważne, kochani, później to zobaczycie, ale teraz jest co ważne, zostawiamy dosyć długie końcówki, bo będą one zawinięte i od spodu BUM! Tak. Po zewnętrznej i do wewnątrz. Pierwszy idzie, idzie, proszę państwa, niesamowite, jak on się przytula do przeciwnika. Łokieć, łokieć i teraz odchodzi. Odchodzi na zewnętrzną, niespodziewanie wraca na swój tor jazdy. Co za zawodnik. To idealnie. Całe dwie role poszły. Dwa razy po trzy metry, czyli dwanaście metrów. dwanaście metrów na taki obraz potrzebujecie. Cyk. Przyklejamy. Tak, dobrze myślicie. To się nie będzie trzymać. Więc czas na taker. Teraz możemy zobaczyć, podglądnąć, jak powstają dzieła sztuki nowoczesnej. Czuć artyzm, pieczołowicie podszyty potrzebą tworzenia unikalnych form. Zajebiste. Jestem mega zadowolony i chyba to po prostu zdejmę i wezmę sobie do chaty. Ale uszczelki to nie wszystko, z czego można zrobić taką wiszącą sztukę. Zobaczcie mój następny pomysł.
Okazuje się, że uszczelki to nie wszystko, z czego można stworzyć obraz czy też płaskorzeźbę na ścianę. Modelina też się świetnie sprawdza. I tutaj połączę ją z mocnym czarnym, a także z pięknym, sztucznym złotem w sprayu. To wystarczy. Modelina, czerń, złoto, płótno. To miało oznaczać, że wiecie, że idzie sztuka, że zaraz zacznę robić. Na początek po prostu bierzemy modelinę, robimy placki, które będziemy tak pofałdowywać. Rozgniatam, wałkuję. Im bardziej nierówny placek wam wyjdzie, tym lepiej. Byle był po prostu yy, gładki i cienki. Porobię sobie troszkę placków, położymy płótno i będziemy je układać i przyklejać.
Gdzie byłeś?
Nie gdzie byłeś, tylko on tu mieszka. Ceny wynajmu są po prostu tak horrendalnie drogie, że bardziej mu się opłaca mieszkać w pracy. Spoko, modelinkę można chwilowo położyć jedna na drugiej, jak widzicie się nie przykleja. Przesuniemy to sobie, położymy płótno, zaczniemy tworzyć. A, <laughs> jeszcze jedno zostało. <laughs> Troszkę wyszła moszna. <laughs> Teraz będziemy układać. A, żeby przykleić taką modelinkę, ona sama troszeczkę, troszeczkę może się przyklejać, ale za mało, więc będziemy psikać tutaj powierzchnię wodą, zwykłą kranówą i wtedy łatwiej nam się to po prostu przyklei. No i spróbujemy, no. Takie fałduszki. Eee, trzyma się! Z duszy wychodzą takie fałdunie. Czekaj, bo tu musimy połączyć teraz. Cholera jasna, tego nie przemyślałem. I kochani, zapraszam was na pierwszy view, czyli jak to wygląda przed pomalowaniem. No na razie nijak, ale będzie pięknie.
A few hours later.
Na opakowaniu tej modeliny jest napisane, że jest to modelina pozwalająca. I tak, rzeczywiście, ta modelina pozwala odpocząć, ponieważ jej czas, czas schnięcia to nawet po szesnastu godzinach jeszcze było to mokre, więc farelka tutaj na godzinkę rozwiązała ten problem. I teraz możemy to już malować, ale nie tutaj. Tutaj jest za mało miejsca. Idziemy na dwór. Delikatnie, bo to unikalne. No drugi raz takich wzorów się już nie da zrobić. Po prostu da się, ale będą inne.
Ten pasek farby to tylko na środku ma być, czy wszędzie?
Na środku.
To jak gówno kurwa wygląda.
Ale tu przecież dookoła będzie czarna farba.
Się zesrał na to. A.
Dobra, niech wyschnie. Całe płótno teraz malujemy na czarno. Na początku ile się da to wałkiem, a potem pędzelkami. Dwie warstwy czarnej farby, z pięć lub sześć warstw złotego. I do tego mnóstwo czasu, bo tym pędzelkiem trzeba było tutaj wszędzie wszystko domalowywać. Ale moim zdaniem warto. Tym bardziej, że wykonanie takiego dzieła to są mikrokoszty.